Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj trochę o nietypowym wykorzystaniu puszek. Takich zwykłych puszek po warzywach czy owocach większych bądź mniejszych. Upiekę w nich chleb. Jest to idealny pomysł na imprezy, no ale oczywiście odnajdzie się także w dni powszednie. Możecie wykorzystać dowolny przepis na chleb, wasz ulubiony, ale o tym jeszcze za chwileczkę w filmiku. Szczegółowy sposób postępowania z puszkami w przypadku pieczenia chleba podam oczywiście w przepisie pisanym na blogu www.skutecznie.tv i serdecznie tam zapraszam. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do wideo przepisu, w którym pokażę, jak te puszki można bardzo fajnie wykorzystać. Zaczynamy! Trzeba zacząć od przygotowania puszek. Warto mieć ich kilka, bo są to mniejsze formy niż te tradycyjne. I na przykład w przypadku takiej keksówki zastąpią ją 3 lub nawet 4 puszki. Taką puszkę do pieczenia bardzo łatwo jest przygotować. Po pierwsze trzeba zwrócić uwagę na to, że musi to być puszka metalowa, nie jakaś plastikowa czy z tworzywa. No, musicie mieć pewność, że ona wytrzyma wysokie temperatury piekarnika, no bo będzie służyła po prostu jako naczynie do pieczenia. Trzeba ją oczywiście najpierw kupić, potem zużyć to, co jest w środku. To jest na przykład chyba puszka po pomidorach albo po czerwonej fasolce. Następnie dokładnie umyć i przygotować. Każda puszka po otwarciu, niezależnie od tego, czy to jest ta puszka z odciąganym wieczkiem za ten chwytak, czy otwierana otwieraczem do puszek, ma tutaj taki ostry rant. Szczególnie te otwierane z wieczkiem takie mają, ta taka właśnie była. I ten ostry rant tak wchodzi do środka. Niestety nie mam teraz takiej puszki, żeby pokazać, ale myślę, że doskonale wiecie, o co chodzi, a przynajmniej będziecie wiedzieli, kiedy taką puszkę otworzycie. On wchodzi do środka i dzięki temu, że wchodzi do środka, uniemożliwiłby wyjęcie wypieku po upieczeniu i ostygnięciu. Dlatego trzeba go odciąć i da się to zrobić bardzo łatwo, jak widać, z pomocą zwykłego otwieracza do puszek. Wystarczy docisnąć i zrobić otwieraczem okrąg 360 stopni, odcinając ten wewnętrzny brzeg, ten rant. Jak widzicie, jest to bardzo dobrze odcięte, nawet palca nie można sobie skaleczyć. No i dzięki temu puszka jest przygotowana do pieczenia w ten sposób, że po ostygnięciu wypiek bardzo łatwo da się z niej wysunąć. W puszkach można piec dowolne pieczywo, które pieczecie w blaszkach, chleby, bułki. Można piec sam tylko wypiek ciastowy, to znaczy sam taki zwykły chleb, który następnie kroimy w kromeczki i podajemy w roli mini przekąsek. Z tego wychodzą bardzo fajne kanapki czy właśnie przekąski imprezowe. Można także ten wypiek wzbogacić jakimś farszem i tak na przykład można oblepić ciastem jakąś kiełbaskę długości puszki. Wtedy ciasta do tej wysokości puszki wkładam kiełbaskę do końca, no bo no oczywiście podczas pieczenia będzie rosło.
I piekę takiego swoistego hot doga. Po pokrojeniu w plastry uzyskuję pieczywo z kiełbaską w środku. Bardzo fajnie to wygląda. Można następnie ułożyć poziomo na blasze, zapiec pod serem bądź jakimś sosem lub podawać po prostu takie pokrojone w plastry. Bardzo smaczna sprawa. Ciekawie prezentuje się też na talerzu. Nadzienie może być naprawdę rozmaite. To w najprostszej wersji może być kiełbaska, to mogą być także podsmażone warzywa, to może być także pokrojona w mniejsze kawałki wędlina, na przykład szynka, boczek podsmażona z cebulką, pieczarki czy inne grzyby, które pasują nam do pieczywa, suszone pomidory, no cokolwiek nam podpowie fantazja, oliwki. Bardzo dobrze będzie tutaj pasować każdy dodatek, który pasuje nam do pieczywa. Możecie się wzorować tym, co dodajecie do focacci. Teraz jeśli chodzi o faszerowanie tych chlebków, w przypadku farszów innych niż kiełbaska, która jest bardzo łatwa do wetknięcia w środek puszki, w przypadku farszów takich miękkich, sypkich, robię to w ten sposób, że wyobraźmy sobie, że jest to ciasto, rozprowadzam je grubszą warstwą na stolnicy, mniej więcej na wysokości 1/3 układam ten przygotowany farsz, na przykład podsmażone pieczarki. Składam ciasto, zawijam w taki wałeczek, oczywiście długości puszki, to jest tylko przykład. Ważne, żeby on miał średnicę mniejszą niż puszka, no i wkładam tak przygotowany wałek do natłuszczonej i przyprószonej bułką tartą puszki. Dociskam do dna, najlepiej, żeby sięgał do tej wysokości. Zostawiam do lekkiego napuszenia ciasta i następnie można piec. A jak piec w tym chleb czy bułki? To bardzo proste. Wystarczy sięgnąć po przepis na chleb czy bułki, jakie znamy i jakie lubimy. Przykładowy pokażę w osobnym filmiku, ale tak naprawdę ciasto może być dowolne. Ważne, żebyśmy już wcześniej piekli to ciasto i żeby było wiadomo, jaką pojemność zajmuje przed upieczeniem i po upieczeniu. Trzeba zatem złapać początkową ilość ciasta, wiedzieć, jak ono wygląda po upieczeniu i wtedy bardzo łatwo można dobrać ilość puszek na przepis, który już znamy. Jak zmierzyć tę ilość? Bardzo prosto. Wiem, ile ciasta muszę dać do blaszki. W moim przypadku jest to mniej więcej 3/4, może 4/5 blaszki i wlewam tutaj tyle wody. Zazwyczaj odmierzam te ilości nad zlewem, dzisiaj na potrzeby filmiku na ściereczce. Tyle ciasta zazwyczaj w tej keksówce potrzebuję do upieczenia porządnego bochenka chleba. No i teraz przelewam tę wodę do puszek. No i kiedy mam już odmierzone i ustalone ilości, wystarczy tylko przygotować ciasto, przełożyć do natłuszczonych i przypruszonych tartą bułką puszek, zostawić tak jak normalnie w blaszkach do lekkiego wyrośnięcia, a następnie wkładać do piekarnika i piec. Piekę w takiej samej temperaturze, w jakiej piekę chleb czy bułkę bazową, natomiast daję tym puszkowym chlebom czy bułkom trochę mniej czasu, dlatego że naczynia są mniejsze. I tak na przykład jeśli chleb w keksówce piekę przez godzinę, to w puszkach tych takich mniejszych pieką przez 45, maksymalnie 50 minut. Po prostu trzeba obserwować po pierwszym czy drugim razie, na pewno złapiecie odpowiedni czas pieczenia. No i to cała filozofia. Co jeszcze warto tutaj dodać? Od razu po upieczeniu trzeba wysunąć chleby z puszki. Bardzo łatwo można to zrobić, tylko trzeba postępować delikatnie. Trzeba chwycić puszkę zabezpieczoną dłonią, na przykład w rękawicy silikonowej, czy przez grubszą szmatkę, czy ręcznik kuchenny. Puszkę od dołu, chleb czy bułkę od góry, delikatnie, ale stanowczo obkręcić i wysunąć. Gdyby nie dało się pieczywa wyjąć, to trzeba delikatnie wsunąć nóż, sunąć go tak jakby po puszce w dół, obkroić dookoła, wtedy ponownie chwycić, delikatnie obkręcić i tym razem powinien wyjść już z łatwością. To studzenie poza puszką jest bardzo ważne, chleb jest wilgotny, widać, że paruje i gdyby stygł w puszce, mógłby zaparować i być zbyt wilgotny, a tak będzie po prostu idealny. Lekko chrupiąca skórka, odparowany, ostudzony, no i tak wygląda. Mam nadzieję, że patent na pieczenie w puszkach Wam się spodoba. Omówiłam kilka metod na pieczenie różnych wypieków. Myślę, że pojawią się o to pytania, więc przepisy na wypieki w puszkach będę pokazywała w kolejnych przepisach z czasem. W pierwszej kolejności pojawi się najprostszy na świecie chleb pieczony w puszce, do którego to chleba możemy dodać rozmaite dodatki, na przykład ziarna, zioła, prażoną cebulkę, pokrojone oliwki, suszone pomidory itd., tworząc z nich za każdym razem inny wypiek. A sama forma chleba, ta jego okrągła kromka po przekrojeniu, gwarantuje piękną prezentację kanapek na stole czy przekąsek imprezowych na stole. To tyle, jeśli chodzi o puszkową teorię. Zdecydowałam się na osobny filmik, żeby sprzedać Wam zasadę, bo naprawdę pieczone wypieki w puszkach, czy to chleby, czy to bułki, czy delikatne, słodkie pieczywo drożdżowe, pieczone w tych formach na pewno będzie wyglądało przepięknie i ku zadowoleniu Waszemu oraz domowników będzie znikać bardzo szybko. Smacznego!